Halo, halo, witam. Drugi raz zaczynam <laughs> wstęp do tego odcinka, ale spoko. Fala. I tak, dzisiaj dowiecie się w swoim czasie. Domi, weź to ten. Odłóż te nasionka.
No i już zaspoilerowałeś cały odcinek, no nie.
<laughs> Dobra, patrzcie, bo Domi na pewno chce pokazać to
Wziąłem z wyspy Kamilka.
wyspy.
I brata Kamilka, czyli Kamilka.
Tak.
Brata dwóch Kamilków, czyli też Kamilka. I siostrę Kamilków, czyli Kamilka.
Siostra matki, córki psa.
A no i jeszcze jest Bartek, ale Bartek jest samotnikiem, ale on się sam rozmnaża ogólnie. Do kolejnego odcinka ich będzie tysiące.
Spoko, spoko.
To jest jak bakteria.
Dobra.
Tylko taka fajna.
I co chcemy dzisiaj zrobić?
Tylko nie gryzie.
Coś jeszcze pokazywaliśmy? A, wiem, co pokazywali. Trzeba ten zrobić. Bo później znowu zapomnę. Patrzcie na to, tutaj Domi wrócił sobie z Kalidoru. Zapomniałem w poprzednim odcinku, ale tym razem już jest. Jest tutaj pusta. Co tego terrarium na razie nie będziemy tego z Kalidoru dawać, tylko bajty i kolejne bajty. A bajtów mamy tyle. Aktualizacja. I można lecieć, robić ten. Dzisiaj Domi jest, bo stwierdzi...
Czekaj, wysiadłem!
No wiem. Dzisiaj Domi jest.
No i gdzie jedziesz? <laughs> Co za chłop, czekaj.
<laughs> Dzisiaj Domi jest.
Chyba ja tu też. No zostaw.
Stwierdził co dobre. I w końcu nie ten, <laughs> nie gra w Minecraft. Nie, i akurat się idealnie obudził wtedy, kiedy chciałem nagrywać, więc no.
No bo obiecałem,
A chciałem nagrywać 2 godziny <laughs> temu i od 2 godzin nic nie zrobiliśmy.
no bo ciężki dzień.
Dobra.
O, paczka.
Co chcemy zrobić? Chcemy porozwalać dzisiaj te skrzyneczki, co tam w ostatnim odcinku znalazłem.
Ja bym stary rozwalił ten silos z TNT, nie wiem jak ty.
<laughs> Nie. O, i tutaj ten ładunek. Chcesz to rozwalać, czy nie? Zostaw to. Zostaw to, bo to później zniknie. No i zniknie. <laughs>
Biorę to do domu, będę z tym spać. Dobra, ja to chcę ten. Tylko weź podejść trochę bliżej.
Nie. No, dobra.
Dobra, wysadzam, wysadzam.
A, i wiem, czego brakuje.
Ej, a!
Tutaj ogólnie takie rzeczy jak robociki tutaj wypadły.
Hubert, chodź, uczymy się alfabetu. E, X, A, O i nie widzę, co jest na samym dole. I Astroneer.
O. Co? <laughs>
A tu mamy
E, X, A, O.
A, nie, to jest V, O, X, E i nie widzę, co jest na dole.
Alfabet z Domi. Czemu baterię mi ten...
Stary, robociki wróciły, robociki wróciły.
No przecież mówiłem ci. Poczekaj chwilę, bo ja muszę po tego pójść, po paliwo silnikowe.
O, stary. O, jeszcze roboty.
Niesamowite. A, nie wziąłeś dwóch tych z Kalidoru?
Czego?
Silników z tych.
Nie, mam tylko jeden.
A, no spoko. Fajnie, fajnie. To będę musiał se gdzieś polecieć.
No, jak to bierzesz? <laughs>
Jezu, zapomniałem, że nie mam tego silnika. Dobra, do mi pana to. A, to ty aktywujesz, tak? Aktywuj.
Jak? Nie mogę, nie działa.
No ten rakietkę aktywuj.
No właśnie klikam w prawej, ale nie działa.
A.
Nieaktywne. Musisz ty. O, co jest?
Dobra. Patrz, patrz, gonić mnie będzie. Kurde. <laughs> O kurde. Patrz, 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 leci, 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 leci. <laughs> Kurde.
Ty, co się zabrało?
No wiem. Chyba, a nie, mi dało tego. No i z taką rakietką będziemy jeździć dziś.
No. Dobra, to ja biorę do pokoju.
Co? A, ale nie, to masz tutaj pakować.
Ja biorę...
A, pakowników nie wziąłem. No to trochę gorzej. To szybkie pakowniczki. Dobra. Mamy pakowniczki, więc trzeba zacząć tak o, patrz Domi. A o co ci chodziło z tym astronirem?
A, Astroneer, to patrz, tu jest na tym.
Astronium też będzie potrzebne, więc tego.
O, widzisz ten symbol niebieski? Czekaj, potopiane. O, ten symbol.
To jest symbol, to nie jest systemu ery.
Ale wygląda jak ludzik. Patrz, spójrz, weź,
<laughs> Wygląda jak ludzik.
przechyl głowę do prawej strony i tak, ma rączki, i taki potwór.
No. No, <laughs> no. No widzę, no, że ma rączki. Dziwne, że...
Astroneer.
<laughs> A, no spoko. No to pakujemy kostki.
Albo astronaut.
I pakujemy tu. Weź zapakuj to.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Jednego zostawmy, proszę.
No dobra, ale jaka panika była robiona. Nie, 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 nie. O i tutaj, wartość tego ładunku, wiesz ile wynosi?
Się zabijesz.
110.
A, to tak dużo.
Mało.
Ej.
Jedziemy, chodź.
Ja jeszcze nie jest.
Dobra. Jedziemy w stronę zielonego tego i tam będziemy wybuchać.
Trafiłem.
No chyba, że chcesz to wybuchać.
To jest pędzem.
Znaczy nie, to nie jest do wybuchania.
Mogę silos wybuchnąć.
Więc tak. Czemu znowu nie ma tutaj tych ładunków? To jest. Już one tutaj były. Chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tutaj jest tylko Domi.
Jak tylko ja. To jestem stary aż ja.
A.
Jako jedyny się stawiłem na odcinek, na nagrywanie.
No Konrad próbował też, <laughs> ale pokonała go aktualizacja, której Domi nie miał.
W sensie ja mam odpalone ten, że mi się aktualizacje same robią, kiedy po prostu jestem nieaktywny na PS-ie.
O, się pojawiło.
Więc jak siedzę w szkole, to wszystko pobiera.
No.
A jak przychodzę na PS-a, potem nagle mam 15 powiadomień, że mi się 15 gier zrobiło.
No spoko. Dobra. Coś tego. Przy okazji polecimy po kulkę. Domi.
Dobra, dla mnie bomba. Czekaj, bo ja tylko po jabłko pójdę.
Tylko się, o, musi zrespić.
O.
I wyłaź po kulkę.
O, tak blisko?
No, i kulka nie wyjedziesz, póki jest przymocowana do tego.
No, patrz. Mam światełko w tunelu.
Wow. Ale nie tutaj, przecież kulkę tutaj mocujesz.
O.
<laughs>
No to trudno, bajka.
No. Aha.
Stary, bezpieczeństwo na drodze jest dużo ważniejsze.
Tak?
No.
Gdzie ty przymocowałeś to światełko?
<laughs> Długo co włożyłem.
A, no spoko. Dobra, szukamy kolejnych skrzynków. Będzie to odcinek otwierania świątecznych prezentów czy coś. W ogóle miałem sprawdzić kiedyś, czy Astroneer to jest jakby czy System Era zrobiło jakby tego też i Grounded. Nie wiem, czy kojarzysz gierkę. Domi.
Nie kojarzę.
A. Nie, bo dosłownie te same dźwięki są w tle w tym Grounded i tutaj w Astroneerze. Jeśli tak oglądam sobie jedną serię taką z Grounded i takie, co jest? Ja tutaj ciągle Astroneera słyszę, nie? A tam dźwięki. W sensie, no te same dźwięki, nie? I mam ciągle takiego mindfucka. Czemu nie ma znowu skrzynków? Domi, gdzie je zjadłeś?
Nie wiem, ja tylko jem jabłka i są bardzo dobre.
Aha. O, egzoskrzynka z tymi egzochipami jest tutaj. Ale jej nie widzę, więc nie podniesiemy jej. No.
Wiesz, jak się echo? Łe, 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 łe. Łe, łe.
Co się robi?
Jak mi było słychać? Nie wiem, echo albo taki przegłos, jak zwał, tak zwał.
No ciebie było słychać, jakbyś był jakiś na głowę inny.
Ale włożyłem po prostu...
A co?
Nie, bo mam tutaj gigantyczne... Włożyłem telefon do słoika i zacząłem gadać.
Świetnie, rób tak dalej. W ogóle czemu tutaj znowu...
To jest taki słoik. Duży.
Aha. O, bateria. Gdzie może być... Ej, no... Nie wiem, nie ma tych skrzynek. Domi... Taktyczny chyba powrót do bazy i zmiana <laughs> tematu dzisiejszego odcinka. Co ty na to?
Czekaj, dzisiaj czekaj.
<laughs>
Odblokowywał obeliski.
Czekaj, bo zacinam bardzo ciebie u mnie. Jest jakiś problem. O, możesz teraz mówić chyba. Mów.
Dzisiaj odblokowywujemy obeliski.
No. Nie. Ślimaka kalidorowego.
Nie każ mi tam wracać.
Co?
Nie każ mi tam wracać, stary.
Ale przecież ja mam już pozbierane te ślimaki, tylko musisz włożyć tam tego.
A, okej.
Odpowiednie chyba te surowce. Nie wiem. W sumie tak jak w... Nie wiem co, czy Wolfram? Potrzebujesz? Domi zawisłem. Domi, pomoc. Domi. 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 <laughs> Szwedon, Reksio... A Reksio coś tam...
Już?
Co? A, no.
Już?
No nie. <laughs> No kurde, no. Dobra, to robimy tego ślimoka, nie? Tylko nie wiem, co jest potrzebne tam jako grunt do tego kalidorowego.
Jako grunt jest ziemia. Zgaduję, że O Jezu. Wolfram być nasionko Bartka albo Kamilka.
To nasionko jeszcze jest potrzebne. Dobra, zmiana planów na ten odcinek, bo nie możemy znaleźć tych kapsułek. Wcześniej przed odcinkiem jeździłem sobie tutaj po świecie, bo się bawiłem łazikiem i było pełno. Mogłem wtedy to rozwalać, ale no niestety. I stwierdziłem, że w sumie, żeby dopełnić ten odcinek, to można... Ej, co to jest? O. O. To ci ciekawostkę, że takie coś, 500 bajtów, niepotrzebne nam i tak, ale w sensie potrzebne, bo potrzebujemy dużo bajtów, nie? Bo mamy mało domi. Więc robimy puste terrarium dla tego muszli Kalidora. I co tutaj trzeba dać?
To jest ślimak.
A, no, no ta. No, dobra.
Potrzebujemy tak. Terrarium z ziemią. Później musimy dostarczyć terrarium miedź, a następnie nasiono świstochwastu.
No to jest świstochwast. Wniosłeś go
To idź po miedź.
na szczęście.
Idź po miedź, a ja pójdę po świstochwast.
Dobra. Ja już tutaj wkładam tego. Ten świstochwast to jest Bartek, z tego co pamiętam. Dawaj, szybko. Tak? To jest świstochwast? Chwast?
Nie. Kolczasty atakaktus.
A, to czyli Kamilek jest świstochwastem. Musisz urwać kawałek Kamilka.
Nie, nie zniszczy Kamilka. No nie, nie.
Musisz niestety urwać kawałek Kamilka.
Dobra, to zabiję Kamilkę.
Tą siostrę nie ten.
No właśnie chciałem powiedzieć, że tą siostrę i tak to nie pasuje.
Siostra jest nie tego.
Ty, Hubert, chodź tu na chwilę.
Wziąłem w ogóle tego.
Twardo się trzyma.
Co?
Jeszcze atakuje. Dobra.
A. Patrz co znalazłem pod Kamilkiem.
Patrz. Twardo się trzyma. Nie chce się pójść grać. O.
Znalazłem to pod Kamilkiem.
Nie. O! Klonuje się, ale pokczam. To jednak będzie Kamilka.
<laughs>
Dobra.
Dobra.
Dobra, jednak Kamilka wraca do życia.
Wygląda jak czopek, to coś, co wyciągnąłem z Kamilka.
Jednak będą mieli siostrzyczkę.
I czemu mi znowu połączenie mi dzisiaj tak świruje?
Może lepiej nie?
Raz tak, raz tak jest, ale dobra. Mamy chyba gotowe terrarium.
To
Biorę.
przynieś mi trąbkę.
Trąbkę? A to nie muszę najpierw go wsadzić tamtego?
Po trąbkę i śpiew. Aha.
A to trąbki to miał wszystkie Świrek, tak ci podpowiem w sumie. Here we go, here we go again. Czy to może być byle jaka trąbka? Chociaż nie wiem, czy mam jakąkolwiek trąbkę.
No to jaka byle była mała.
Jak się robi trąbkę?
To, a nie powinno być to questa? No właśnie, poczekaj.
Żywica potrzebna jest na trąbkę.
Co tak drogo?
Tylko się zastanawiam, czy ją się można robić w tym, w ekwipunku. O Jezu. Mały aparat.
O nie, jest... Zebrać mala, dostaniemy to na stację badawczą, tylko że na do solo. Nie, na... No na wiesz na czym.
A, spoko.
No.
Chodź, wyjdziemy tego. Pyk i pyk.
Czekaj, chcę pogłośniej grę. Gdzie jest pilot?
A, bo to trzeba na Glacjo, na Kalidor polecieć, żeby tego.
O, mam pilot. To chyba lecimy.
No to trzeba lecieć. Zium. Dobra, Domi, szybkie, szybkie lecenie. Tylko muszę podpiąć do dobrego tego. Tutaj wyrzucamy. Tutaj podpinamy. Tutaj wypakowywujemy i chodź Domi, wsiadaj do komory.
A aluminium, które chciałeś?
Już wykorzystałem. <laughs> Jedno potrzebowałem. Chodź tu. Wsiadaj.
Dobra. Czekaj. Nie brać niczego.
No nie, ja mam tego ślimaka. No tak naprawdę tylko tyle potrzebujemy. Gorzej jak zostawiłem tego ślimaka, ale no nic. <laughs> Cóż.
Nie,
Lecimy.
go się da odebrać z questa jakby.
A, znaczy no to, no spoko. Na Kalidorze musimy szukać ślimaka, więc no.
Dobra. Lądujemy tutaj. I Domi gonisz za ślimakiem.
Okej.
Myślisz, że jak mu zasalutuję... O! O! Wycieczka chyba za kilka tych. Myślisz, że jak mu zasalutuję, to będzie szczęśliwy?
To, towarzyszu Hubercie, to jest idealny pomysł.
<laughs> Ale śmieszny.
O!
Wygląda jak kość. Nie? A, jednak nie chcę salutować. <laughs> Tańczmy, tańczmy. Zniknął.
Ale mi się ta muzyka mega podoba, taka przyjemna.
No.
Ja bym stary mógł na podstawie tego sobie normalnie się ścigać.
Zniknął znowu. Tam jest. O kurde.
No, ale fajny.
Widziałeś, że mam natleniacz? Dum, dum, dum. Dum, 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 dum. Ale śmiesznie tańczy sobie, pajak ten wywija. Poczekaj, on ci się gdzieś pojawił, czy on nadal tutaj stoi u ciebie?
Stoi, stoi.
A, dobra.
Witaj. Bo sam śpiewa.
Co śpiewa?
On sam śpiewa.
A. No ta. Zostawmy go, żeby nam śpiewał. <laughs>
Właśnie ja bym stary jakiegoś jednego na jakiejś planecie zostawił, żeby po prostu siedział i śpiewał.
Ale ja... No chodź. <laughs>
Nie, no kurwa.
Zapomniałem, że go trzeba do tego terrarium wsadzić. Dobra. I musimy go tam wsadzić z powrotem do tego badarki.
Ogólnie możemy tę badarkę stworzyć na tej planecie, tylko potrzebujemy wykopać 5 miedzi.
Nie, chodźmy na Sylwę. I tak tam będzie potrzebne tam bycie.
To coś sprawdzę.
To mi coś sprawdza. Respisz ich więcej?
O! Dobra. No.
Jezu, jak spadł. Z mojej perspektywy było tak...
Stilgar. Stilgar.
Co?
On się nazywa Stilgar.
Stilgar. Jest taki youtuber.
Serio?
No.
Kiedyś oglądałem chyba... Co ja mogłem oglądać od Stilgara? Nie wiem, albo po prostu jakoś tak zapamiętałem ten nick. W sensie... No. W ogóle jak śmiesznie odlatuje ten. To co, Domi, wylądowujemy na jakimś randomowym zadupiu.
Oczywiście.
Dobra, to ląduję gdzieś randomowo. Ale śmiesznie to...
O kurde, a to jest.
<laughs> Ale rudera. <laughs> Niesamowite.
Ale to jest syf, Jezu.
Dobra, chodź Domi, lecimy tutaj.
Czego bo zgubiłem? A, dobra, widzę, idę. Poczekaj na mnie.
O, no dobra. A tutaj w ogóle jest od razu kulturalnie już ten odcinek 25 minut, a nie tak jak ostatnio miałem 40 minut nagrania. Idziesz?
O, cutscenka.
No.
Wow.
Patrz.
Jak go się nazywał?
Stilgar.
A Stilgar. Ale fajny.
Stilgar. Dobra, badamy go. Badamy go? Nie. Badamy go?
Weź na, czekaj, czekaj, mogę zobaczyć, co to jest?
Czemu się nie bada?
A. Ale że więcej nie można zrobić. Stary, zaraz, teraz jeżeli dasz mu jakieś nasiono, zaraz pójdę po Kamilka, to on, stary, on ogólnie dają efekty i patrz, jak już wiesz, mamy tutaj dwa odblokowane. Ten z Wesa, nie, z Wesa, nie, ze Sylwy, przepraszam, ten ze Sylwy, ten z Sylwy dostaje jakby, daje nam światło.
Co żresz?
A ten drugi to powiem ci, że sam nie wiem.
Ten.
O!
Ulubiona żywność, zmutowane nasiono. Kolczastego tego.
Bartek,
Idziemy po kolczasta to kaktus, czyli Bartek. Idziemy po Bartka.
dokładnie, idziemy po Bartka.
Idziemy po Bartka.
No to
<laughs> Idziemy go wyjaśnić.
jak już mówiłem, Bartek jest stary jak bakteria, on się może sam rozmnażać. Ja teraz wam to udowodnię.
Ha.
Patrzcie, jest ich dwóch i z jednego wypadają dwa. No. Ej!
Co dasz mi?
Ej! Wsadź go.
Ty nie chcesz ryć.
Szukam się w terrarium, w sensie w tamtej tej.
A to w tamtym tym musi być, żeby to dawał.
Właśnie nie wiem, ale chyba tak, zobaczymy.
Znaczy, bo ja go nakarmiłem tym z kokopnączem, to może przez to, że nie ten.
Nie no, wątpię.
No, miał tam jakiś pasek taki na jedzenie, powiedzmy.
Serio?
A, dostaliśmy za 200 bajtów za to.
A, faktycznie. Bo on ma taki dobra, to ja jakby tego swojego nakarmię. Obserwuj, czekaj, aż go pogłaszczę.
Ja też swojego nakarmię. Dobra, zobaczmy, co dajesz.
No ładnie.
Ryj.
Dobra, on zjadł. Odpaliło się coś. O! Wytwarza tlen wypełniający zbiorniki sieci i przewody. Czyli możemy go odpalić i będziemy mieć tlen, nieważne gdzie pójdziemy.
Aha. To ten specjalny ten. Jak ja mam natleniacz, to po co mi on?
Ty, on jest... No, ja nie mam, dla mnie jest dobra, tym bardziej, że ja głównie duszę.
Ale mi nie działa i tak. To... Aha. Nakarmiłem go i nie działa. Dobra, to ciebie chociaż pogłaszczę.
Bo to musisz go nakarmić w statku, z tego co wiem.
A. To tam kij. On tak śmiesznie wygląda, on wygląda jak taki szkielet jakby. Dobra.
No bo to jakby Desolo to jest taka pustynna bardziej, więc wiesz.
No. Taki szkielet jakiegoś bawoła czy coś. O!
Krowy.
Jak się trzęsie. Dobra. Ale no, tyle na ten odcinek, bo tego będzie w sobotę się pewnie działo. O ile w piątek nie będzie czegoś ważniejszego od Astroneera.
Jest turniej. <clears throat> Co?
A, ten UHC, ale to nie potrzeba. W sensie zrobicie go i idziemy od razu na Astroneera.
No wiem, ja tam z Reksiem zagram, szybką gierkę wygramy i ten.
Dobra, ale tam koniec gadania. Jeśli chcecie wiedzieć, o co chodzi, to idźcie do Mrówy, to tam ostatni film, co tam się dowiecie, o co chodzi. A tutaj jest elegancki kadr, Domi ustań obok mnie i się pożegnamy.
Dokładnie.
Więc tak, cześć, cześć.
Cześć, cześć. Czekaj. O.
A, zasalutuj.
Padaka. <laughs> Fale.
I fala. <laughs> Fala.